Przejdziemy teraz do pochodnych. W tej ramce jest bardzo mądra definicja pochodnej, mówiąca o tym, że jest to granica ilorazu różnicowego przy delta x dążącym do zera. Ja powiem szczerze, że definicja ta nie ma szerszego zastosowania i prawdę mówiąc, nigdy z niej nie korzystałam. Spójrzmy natomiast na interpretację geometryczną. Pochodną funkcji f od x w punkcie x zero należącym do dziedziny funkcji jest tangens kąta nachylenia stycznej do tego wykresu w punkcie, w którym liczymy pochodną. Tangens kąta to inaczej współczynnik kierunkowy tej stycznej. Musimy to zapamiętać, gdyż będziemy liczyć zadanie, w którym będziemy mieli wyznaczyć styczną do wykresu funkcji. Zapamiętajmy zatem. Pochodna funkcji w punkcie to tangens nachylenia stycznej. Przejdziemy teraz do twierdzeń o pochodnych. Pierwsze mówi nam, że gdy mamy stałą razy funkcję i mamy obliczyć z tego pochodną, to stałą bez przeszkód możemy wyłączyć przed pochodną. Drugie mówi nam o tym, że gdy mamy obliczyć pochodną sumy bądź różnicy dwóch funkcji, to możemy to rozbić na pochodną pierwszej funkcji plus minus pochodną drugiej. Trzecie i czwarte twierdzenie będziemy bardzo często wykorzystywać. To dotyczy pochodnej iloczynu dwóch funkcji. F od x razy g od x pochodna równa się pochodna pierwszej funkcji razy druga niezmieniona dodać pierwsza funkcja razy pochodna drugiej. Pochodna ilorazu dwóch funkcji to inaczej. Pochodna pierwszej razy druga minus pierwsza niezmieniona razy pochodna drugiej przez funkcja z mianownika do kwadratu. Musimy tutaj sporządzić założenie, że g od x musi być różne od zera. Po tym krótkim wstępie teoretycznym przejdźmy do obliczania zadań.